Był rower, to teraz porozmawiamy trochę o wspinaczce. Mówi się, że to niebezpieczny sport, ale czy tak właśnie jest? O tym porozmawiam z moimi gośćmi. Adam Nowak i Bartosz Łuksik z Rzeszowskiego Klubu Wysokogórskiego, instruktorzy wspinaczki na klubowej ściance Peron Baltoro. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panowie, no właśnie, czy wspinaczka to rzeczywiście taki niebezpieczny sport?
Chyba nie. Nie bardzo.
No bo ma się <laughs> przeświadczenie, patrząc na osoby, które wspinają się w górach, że no może za sobą to pociągać pewną skalę dość wysoką niebezpieczeństwa.
Może jest to czasem niebezpieczne, ale robimy wszystko, żeby się jak najlepiej przygotować i minimalizować to ryzyko. No, jakieś wypadki się zdarzają, ale to już tego się nie przewidzi.
A jakie jest zainteresowanie wspinaczką? Czy zauważacie, że w Rzeszowie dużo jest starszych i młodych osób, które garną się do tego sportu?
Coraz większe na pewno wśród dzieci i młodzieży, ale osoby w naszym wieku, czy tam trochę starsze i nawet coraz starsze zaczynają się wspinać. To jakby wspinaczka nie ogranicza nas wiekiem w żaden sposób. Od tych najmłodszych, tam nie wiem, 2-3 latków nawet, które ledwo...
Już dwu-, trzylatkowie zaczynają, tak?
Jak umie się złapać chwytu, no to już zaczyna się wspinać. To nie ma ograniczenia.
Czasem przychodzą i po prostu biegają sobie tam po materacach i zapoznają się z całym obiektem i podpatrują tych starszych.
No właśnie, bo jak myślę o wspinaczce, to zastanawiam się, czy do tego potrzeba dużej siły, kondycji, czy potrzebujemy jakąś specjalną odzież, aby się wspinać. Jak to jest?
Z odzieży potrzebne są tylko specjalne buty wspinaczkowe, które ułatwiają nam się wspinać. Bez takich butów jest, no, powiedzmy, że trudno. I tyle. Jak zaczynamy przygodę, to wystarczą buty, żeby się wspinać, a później to już w ramach rozwoju jakby wspinaczkowego potrzebujemy więcej sprzętu. Uprząż, linę, ekspresy i cały ten... To wszystko, co sprawia, że wspinaczka jest, powiedzmy, że właśnie jednak bezpiecznym sportem.
A gdyby ktoś Państwa zapytał oprócz obuwia, wyposażenia, co jest najważniejsze w wspinaczce, to co byście panowie odpowiedzieli?
<clears throat> Chyba umiejętności techniczne,
Mhm.
tak zwana głowa, czyli odwaga. No trochę siły też się przydaje.
A czy to jest tak, a propos tych umiejętności technicznych, że kiedy próbujemy pierwszy raz się wspinać, to lepiej z instruktorem?
Można, ale nie jest to konieczne. Teraz ściany są tak przygotowane, że wymyślane są na nich drogi, które trzeba pokonać i one są wyceniane od tych najłatwiejszych do trudniejszych i można przyjść po prostu na ścianę i popatrzeć, które są najłatwiejsze i od nich zacząć. Raczej osoba, która je układa, robi to w ten sposób, żeby wymusić na wspinaczu konkretny ruch i same wspinanie się po tych drogach już nas czegoś uczy techniki, a jak chcemy się coraz lepiej wspinać, no to lepiej się już spotkać z jakimś instruktorem i z nim no, przeanalizować to, co już umiemy i później jak się rozwijać, jak już konkretne techniki szlifować, bo same wspinanie się do góry to jest jak wspinanie się po drabinie, ale można to zrobić znacznie łatwiej i się nie zmęczyć, bo to o to chodzi w technice, żeby się wspinać tak, żeby się nie męczyć, bo potrzebujemy siłę w rękach na całą drogę, a nie na pierwsze 3 metry.
Jak to było u Państwa z tą pasją? Bo są osoby, które zaczynały chodzić po górach i pomyślały sobie, no dobra, chodzę po górach, to teraz może zacznę się po nich wspinać. A jak było w Państwa przypadku?
No ja zacząłem się wspinać dzięki koledze, który zabrał mnie na ściankę wspinaczkową i tam jakoś załapałem bakcyla, ale po górach jakoś nie chodziłem wtedy specjalnie.
Aha, czyli o górach nie było mowy.
Nie.
A w Pana przypadku?
Ja chodziłem po górach, ale wspinaczka jakby weszła nie jako kolejny etap, tylko też na takiej zasadzie, że ktoś mi powiedział, że jest w Rzeszowie ścianka wspinaczkowa i że można pójść, no to poszedłem, spróbowałem i w moim wypadku to była no miłość od pierwszego wejrzenia.
No właśnie, a co daje Panu wspinanie? To jest pewnego rodzaju poczucie wolności?
Przede wszystkim angażuję w 100%. Jak jesteśmy na ścianie i się wspinamy, no to nie myślimy o niczym innym, tylko o tym, żeby nie spaść. I to jest w tym sporcie dla mnie jedna z najlepszych rzeczy, że resetuje głowę kompletnie. Jak ktoś ma jakieś, no, za dużo się czymś przejmuje, no to idzie na ścianę i przez 2-3 godziny nie myśli o niczym innym. A druga rzecz, która mi się strasznie podoba we wspinaniu, to jest łatwe stawianie kolejnych progów, które możemy pokonać. Nie? Czyli bardzo łatwo jest przejść na kolejny, następny poziom i dostajemy takie zastrzyki dopaminy, nie? Że znowu coś się udało, więc jest fajnie, więc przychodzę kolejny raz.
Trochę teraz o działalności Rzeszowskiego Klubu Wysokogórskiego chciałbym porozmawiać. Co robicie w ramach klubu? Czy organizujecie jakieś imprezy, szkolenia? Jak to wygląda?
Tak, no co dzień organizujemy sekcje wspinaczkowe, które działają kilka razy w tygodniu dla dzieci i dla dorosłych, dla początkujących, dla troszkę bardziej zaawansowanych. Od czasu do czasu, czy w sumie parę razy do roku organizujemy zawody i dla dzieciaków, i też takie ogólnopolskie dla starszych.
A gdyby ktoś teraz zachęcony naszą rozmową pomyślał sobie, no może spróbuję, pójdę się powspinać, to gdzie w Rzeszowie są takie miejsca, gdzie można to robić?
No między innymi nasza ściana, to jest peron Baltoro na obszarze kolei, tam za dworcem PKP. Jest ściana komercyjna, taka też ogólnodostępna jak nasza Flywall.
W kilka dni w tygodniu jest otwarta ściana na Politechnice Rzeszowskiej. Także jest sporo miejsc, gdzie można, z tego co kojarzę, to jeszcze studenci na uniwersytecie się mogą wspinać, także
Mhm. Ale tam chyba nie jest ogólnodostępna.
no to chyba tylko dla
Trochę o peronie chciałbym teraz porozmawiać, bo uruchomiliście zrzutkę, zbiórkę na portalu zrzutka.pl. Zbieracie pieniądze. Na jaki cel?
No, na żelazo. <laughs>
A co za tą nazwą się kryje?
Chcemy doposażyć naszą taką małą siłownię, ponieważ ona powstała tak głównie z darów, które przynieśli klubowicze, czyli mamy tam jakąś ławeczkę, troszeczkę tam sprzętu, no ale stwierdziliśmy, że warto by było to jednak rozbudować, bo trening siłowy też jest ważny w naszym sporcie i warto by było mieć po prostu więcej możliwości do treningu.
Bo same wspinanie, no to jakby rozbudowuje nam jedne mięśnie, a żeby być kompletnym wspinaczem, trzeba być wysportowany w pełni.
Ale no właśnie, a propos tego wysportowania, bo z jednej strony słyszę, mięśni to tak nie do końca potrzebujemy za dużo we wspinaniu, a z drugiej strony teraz pan mówi, trzeba być wysportowanym. To jak to jest?
To wszystko zależy od poziomu, jaki się chce osiągnąć. Można się wspinać na, powiedzmy, stosunkowo niskim poziomie, wtedy jakby nasza sprawność fizyczna nie ma tak dużej roli. A jeżeli chcemy się wspinać coraz wyżej w tych poziomach, no to wtedy już każdy szczegół się liczy, siła każdego palca tak naprawdę ma znaczenie, każdego mięśnia w ciele, bo może się przydać gdzieś podczas pokonywania jakiejś trasy.
To na sam koniec powiedz mi jeszcze, ile pieniędzy potrzebujecie, żeby osiągnąć założony cel w zbiórki?
Mamy wyznaczone takie trzy etapy. Na pierwszy około 5500, później jest 6500 i 15 i w zależności od etapu, jaki osiągniemy, to będziemy w stanie sobie tam lepiej lub gorzej naszą siłownię doposażyć.
Bardzo dziękuję panowie za rozmowę. Adam Nowak i Bartosz Łuksik z Rzeszowskiego Klubu Wysokogórskiego. Dziękuję bardzo. I tak kończymy program. W ostatni dzień karnawału zostawiamy państwa z utworem Cichy Szept naszej jasielskiej wokalistki Roxy Węgiel. Do zobaczenia.
Nie chcemy tacy być, tacy jak inni chcą. Zwyczajnie łapać dni, tak prosto żyć. Dlatego odlot, skok w bok. Wszystkie te problemy w naszych głowach nic nie warte. Chodź stąd, daj dłoń, zanim postawimy niepoprawny krok. I w sercu gra mi na dwa. Przy ziemi tracę siebie, a chciałabym oddać. La la la, z tobą i Wiem nic, ciche szepty w głowie. Ciche szepty w głowie. Ciche szepty w głowie. Samotnych kilka chwil, już nie pamiętam ich. Przy tobie lepiej mi, nadałeś rytm, dlatego odlot skok w bok.